Dzień dobry. Obiecałem taki film z porównania klinkieru murowanego na zaprawie cementowo-wapiennej, więc pokażę Wam trzy rzeczy. U mnie akurat na podwórku. To jest kawałek ganku wymurowany trzywarstwowo. Zaprawa Sopro czterysta pięćdziesiąt dwa tutaj K M T. Na fudze, a w środku baza, już nie pamiętam numeru. Na tej samej zaprawie jest wymurowane ogrodzenie, które właśnie w ten sposób kwitnie. To jest trzynasty rok kwitnienia tego ogrodzenia. Mnie to jakoś specjalnie nie przeszkadza. Bardziej chyba sąsiadom, ale to, to nie jest mój problem. No i teraz, żeby nie ciąć filmu, pójdziemy sobie na strych obejrzeć jeden z kominów. Drugi jest tak samo murowany, więc bajzel tu mam, ale zrobiłem sobie bardzo profesjonalną drabinę. Tu mamy ten komin yy, z tych kształtek ceramicznych, nadmurowany tutaj po takim małym wieńcu yy, cegłą. To jest ta dwusetka. Cegła z Michałowa chyba, jeśli dobrze pamiętam. Twarda, fajna, ale krzywa. Natomiast od zewnątrz jest to w klinkierze. Otworzymy. Jest początek kwietnia. O! Mamy tutaj komin. O, już go ptaki zdążyły osrać. Super. Czy to będzie dobrze widać? Troszkę wyblakła ta fuga. Przypomnę, że jest to murowane na zaprawie cementowo-wapiennej z dodatkiem barwnika. O barwniku mówiłem, nie pamiętam jaki to był. Na pewno z tlenkiem żelaza. Miał, miał nie wybarwiać, ale pewnie wapno go trochę pociągnęło. Specjalnie nie dawałem tutaj yy, na zimę tej czapki blaszanej, żeby jak gdyby pokazać Ten komin goły. No i teraz przypomnę. Ganek, ściana trzywarstwowa, rocznik budowy dwa tysiące ósmy, zaprawa Sopro K M T, czyli w tamtych czasach jedna z najdroższych zapraw. Idzie tego w cholerę. Cena jest wysoka. Nic się z nim nie dzieje. Ogrodzenie, słupki, rocznik budowy dwa tysiące sześć lub siedem, nie pamiętam dokładnie. K M T, Sopro, słupki zalewane w środku betonem, beton na, y, robiony w betoniarce na cemencie dwójce, trzydzieści dwa i pół. No i teraz komin murowany, zaprawa cementowo-wapienna na cemencie jedynce czterdzieści dwa i pół, czyli taki premium, to się teraz nazywa. Nic się nie dzieje. Wnioski, wnioski są dość proste. Jakie? No takie, że cement. Niestety normy na cement taki podstawowy tak spadły przez ostatnie lata, że ta dwójka się do niczego nie nadaje. Czyli ten trzydzieści dwa i pół. Ja już z niego od jakiegoś czasu w ogóle go nie używam. No ale beton z betoniarni, tak jak tutaj na strop przyjechał czy coś, to jest nawet na trójce, czyli same popioły. Ja ten słupek ogrodzeniowy kiedyś polizałem, to jest sól. Ten biały nalot. Yy, przejdą ze dwa deszcze, to to zmyję. Nie ma problemu. Poza tym trzeba się kiedyś się trzeba i nauczyć, a nauka, wiadomo, kosztuje. Hmm. Także yy, no teraz się przygotowuję do murowania elewacji. Yy, elewacja też będzie murowana na zaprawie cementowo-wapiennej. Yy, podobnie jak większość zabytków w Polsce, czy yy, robionych renowacji. Jak ktoś yy, interesuje się renowacją zabytków, tych z cegły, tych co mają po pięćset lat, tysiąc, to wie, że podstawową zaprawą, która jest tam stosowana, jest zaprawa cementowo-wapienna. I niestety to wapno nie odpowiada za wykwity na, na, na cegle. Także pozdrawiam yy, wszystkich.
I do następnego filmu.